.pl. To znak na ładnie jak śpiewa. Zostaj moją kotką, zostaj moją słodką, zostaj mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię. Zostaj moją kotką, zostaj moją słodką, zostaj mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię. Chodź do diskomarka, bo to będzie twoja bajka. Chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Anka. Chodź do diskomarka, bo to będzie twoja bajka. Chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Anka. Słodkie masz oczy, słodką masz buzię, dla ciebie kupię dziś czerwoną różę. Słodkie masz oczy, słodką masz buzię, dla ciebie kupię dziś czerwoną różę. Dzisiaj tańcz, tańcz, policzechy, idźmy razem na balety. Tańcz, tańcz, policzechy, nie naga o odety. Tańcz, tańcz, policzechy, dla nas na balety. Tańcz, tańcz, policzechy, dla mnie naga o odety. Życie ma kolory, mała, kiedy jesteś rozebrana. Życie ma kolory, mała, bom ci dała. Życie ma kolory, mała, kiedy jesteś rozebrana. Życie ma kolory, mała, więc się dałaś. Hop, hop, na, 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 hop, hop, cały czas. Chodź, chodź ze mną tak, chodź, chodź i się skacz. Hop, hop, na, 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 hop, hop, cały czas.